Ostrołęka uczciła pamięć powstańców styczniowych. Miejskie uroczystości z okazji stu pięćdziesiątej rocznicy Powstania Styczniowego odbyły się w środę dwudziestego trzeciego stycznia w gimnazjum numer jeden w Ostrołęce.
Samorząd miasta Ostrołęki chciał zaprosić wszystkich mieszkańców do pamięci o Powstaniu Styczniowym. To wyjątkowo ważne wydarzenie w naszych dziejach, okrągła rocznica, sto pięćdziesiąta. I do tego atmosfera w Polsce, gdzie nie wszyscy chcą pamiętać o tych, którzy byli przed nami. My oczywiście nie świętujemy klęsk czy porażek, świętujemy czy chcemy przypomnieć ludzi, którzy ponad swoją codzienność, ponad codzienne pragnienie spokojnego życia, rodzinnego, pracy, rozrywki, odpoczynku, przedłożyli jednak pragnienie walki o wolność ojczyzny. Tego po prostu zapominać nie wolno, zwłaszcza że skutkiem powstania styczniowego było także to, że duch narodu nie upadł, że po latach odrodziła się niepodległa. Bez wątpienia powstanie styczniowe, bohaterstwo powstańców styczniowych także przyczyniło się do tego, co na progu nowego wieku Polakom się udało odzyskać. Dlatego w Ostrołęce przypominamy, samorząd w końcu nie jest tylko od tego, żeby odśnieżać, czasem może niedoskonale, żeby tylko budować drogi. Chodzi także o to, żebyśmy, będąc w tej ojczyźnie, będąc, można powiedzieć, składnikiem tej ojczyzny, pamiętali także o tych wszystkich, którzy byli przed nami. Historia bez wątpienia może uczyć i dzisiaj choćby tego, co stało się po powstaniu, czyli pracy organicznej, pamiętania, że dla ojczyzny liczy się wszystko, także właśnie codzienność, nie tylko zryw powstańczy. W końcu wielu powstańców po klęsce jednak nie przestało walczyć o ojczyznę, tylko już innymi metodami. Mam szczerą nadzieję, że nasze obchody włączą się w te wszystkie oddolne inicjatywy, które w Polsce się udały, bo wprawdzie pamiętamy, że Sejm swoją większością i komisja właściwa nie chciały uświęcić w sposób szczególny okrągłej rocznicy wybuchu powstania. Cóż, trudno, musimy my swoje zadania wypełniać i sądzę, że w Ostrołęce przez różne spotkania właśnie tę pamięć pielęgnujemy.
Do obchodów rocznicowych włączyła się także Rada Miasta w Ostrołęce.
Już w ten czwartek na najbliższej sesji wystąpi senator Robert Mamontow. Opowie nam o uchwale, którą podjął Senat Rzeczypospolitej, a dwunastego maja nasza pierwsza w tym roku sesja uroczysta zostanie poświęcona rocznicy Powstania Styczniowego.
W ramach obchodów przygotowany został montaż słowno-muzyczny, ponadto zostały wręczone nagrody dla zwycięzców konkursu historycznego pod tytułem sto pięćdziesiąta rocznica Powstania Styczniowego.